Że niektórzy uważają, że ekstrawertyci... Ek...
Ekstrawertyci.
To, to jest jakiś zakon może.
Ekstrawertyci. Zakon ekstrawertyków.
Zakon ekstrawertyków. Ekstrawertycy, czyli aż osiem typów z szesnastu w typologii M B T I. Nie będę ich wszystkich wymieniał, bo strasznie długo by to trwało. No w każdym razie każdy ma jakieś wyobrażenie na temat ekstrawertyzmu, ekstrawertyków. Jedną z takich rzeczy, które mi najbardziej przychodzą na myśl, jeśli chodzi o to rozróżnienie ekstrawertycy, introwertycy, jest to, że ekstrawertycy ładują się, czyli jak ładują swoje baterie, czyli też siebie, yy, będąc wśród ludzi, wśród szczególnie dużych grup ludzi.
Tam się najnaturalniej czują, najlepiej.
Mhm, yy, I tego będą potrzebowali, bo w innym wypadku, jeżeli tego nie będą mieli, to będą no, się czuli źle, będą tak...
Mhm. Tak, będą szukać tych kontaktów międzyludzkich, czy nawet elektronicznie, jeśli nie będą mieli innych, innych sposobów.
Tak, choćby jakiegoś substytutu, żeby zaspokoić tą wewnętrzną potrzebę.
Mhm, tak. Mhm. Tak. Tak, bo oni swoje pomysły, czy wartości, czy to, co robią, to lubią robić w drużynie, z grupą, lubią odbijać swoje pomysły od innych ludzi, dostawać ten feedback. Wiadomo, nie tylko ekstrawertycy, ale szczegól-, szczególnie oni potrzebują tego wkładu od innych, chociażby tylko tego, żeby czuć się drużyną, że coś robimy razem.
Mhm. Mhm. No i są bardziej inicjujący niż introwertycy, czyli inicjują kontakty, inicjują pytania, inicjują e, działania, więc po tym często też można ich poznać.
Mhm, zdecydowanie. Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. I to na makroskali, tak jak mówisz, działania, kontakty i też na mikroskali w samej rozmowie też po tym często można poznać ekstrawertyka, że y, właśnie temat się kończy, to on zadaje dalej pytania, czy interesuje się, czy zadaje nawet i więcej pytań niż zadałby ten introwertyk. No oni, oni często są, mają bardziej przesunięte te granice intymności niż na przykład introwertyk.
Mhm.
Introwertyk o pewne rzeczy nie będzie pytał, a ekstrawertyk to jest ten, który potrzebuje wiedzieć każdy szczegół na temat danego tematu, czy, czy twojego życia osobistego, czy innych rzeczy.
Mhm. I jest też taka kwestia, która mm, ich wyróżnia, mm, bo jeżeli często chcemy o kogoś zadbać, to myślimy o tym, że chcę o ciebie zadbać tak, jak ja chciałbym się mm, być traktowany, tak jak ja chciałbym być traktowany przez innych.
Mhm. Mhm. To jest naturalne, to jest naturalne. Wszyscy tak robimy.
Naturalne.
Mhm.
Więc ekstrawertycy mają częściej tendencję do myślenia na zasadzie mm, Masz jakiś problem, to ja zagadam do ciebie, o, zapytam się o to ciebie, yy, będę chciał cię otworzyć.
Tak. Ekstrawertycy okazują szacunek i miłość do innych przez poświęcenie tej uwagi czy zainteresowania i tego też wymagają od innych. Ja na przykład znam historię piękną, <laughs> taki przykład, że ekstrawertyk siedział u siebie w pokoju, introwertyk chciał pożyczyć coś od tej osoby, wchodzi do pokoju, a ekstrawertyk siedzi i płacze. No to introwertyk z szacunku, z miłości się powoli wycofuje i idzie do siebie zmieszany. A potem okazuje się, że ekstrawertyk to poczuł dogłębnie, bo wszedł ktoś do pokoju, zobaczył, że ktoś potrzebuje wsparcia i, i uwagi i zamiast da- dać, porozmawiać na ten temat, to ten człowiek yy, w swój naturalny sposób introwertyk się wycofał, bo on właśnie w takiej sytuacji tego by potrzebował, a ekstrawertyk potrzebował dokładnie tak, na odwrót.
Na odwrót. No, więc yy, na to trzeba uważać i zwrócić uwagę, że jeżeli chcemy zatroszczyć się, pomóc yy, osobie, która jest ekstrawertykiem czy introwertykiem, choć wiadomo, są też różne typy, różne rzeczy też one potrzebują, tak.
Oczywiście, to nie znaczy, że introwertyk też nie zagada. Oczywiście, to są...
Tak, to jest aż osiem typów, więc każdy troszeczkę jakby jest, no to jest zniuansowane, każdy trosze, troszeczkę inaczej działa, ale bardzo mocno uogólniając, yy, do ekstrawertyka, jeżeli jest mu źle, ma problem, podchodzimy, pytamy i on, nawet jeżeli nie rozwiążemy tego problemu, nawet jak nie mamy możliwości rozwiązać tego problemu, to on będzie się cieszył, że zainicjowaliśmy yy, tak, ten kontakt, a z drugiej strony introwertyk ucieszy się, jeżeli yy, albo go zostawimy z tą kwestią, albo jeżeli mamy gdzieś tam bliższe relacje, po prostu będziemy blisko, nawet nie musząc nic mówić, nie będąc jakoś tam nachalnym czy, czy natarczywym.
Mhm. Tak. Mhm. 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 Tak, wysłuchaliśmy, tak. Mhm. Mhm.
Yy, więc to są jakby zupełnie dwa różne podejścia i do różnych ludzi należy różne te podejścia stosować.
I ekstrawertyk nie jest wścibski, dlatego że próbuje się zainteresować i podzielić się każdym szczegółem ze swojego życia i poznać każdy szczegół swojego życia. I tak samo introwertyk nie jest...
Nie jest egoistyczny.
Nie...
No bo przez to, że yy, nie, nie robi tego, a bo idę do domu, nie chce mi się z tobą gadać, yy, po prostu mam ważniejsze sprawy, o, za dużo emocji, nie chce mi się.
Mhm. Tak. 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 Jestem apatyczny i nic mnie nie obchodzisz, tak. To nie z tego wynika.
No więc nie, więc na to trzeba zwrócić uwagę i że to ich wyróżnia.
Mhm.
I chodzi też w ogóle o taki naturalny styl dla danej osoby, bo jakby każdy korzysta, czy każdy introwertyk jakby korzysta z jakichś tam zasobów ekstrawertyzmu. Tak samo każdy ekstrawertyk korzysta z introwertyzmu i każdy go potrzebuje w różnych sytuacjach w życiu.
Oczywiście. Mhm. Mhm.
Ja bym to porównał do takiej praworęczności, leworęczności, albo na przykład w piłce nożnej, jak jest prawa noga, lewa noga, no to ktoś, załóżmy, ma jedną nogę delikatnie lepszą, którą tam strzela, którą tam wykonuje rzuty wolne. Natomiast są piłkarze, którym mówi się, że oni wręcz mają obie nogi bardzo dobre, ale to wcale nie znaczy, że nie mają tej takiej preferowanej.
Tak, no naturalna tendencja to jest jedno nad, nad drugie wybrać, a wiemy doskonale, że ćwiczeniami, wysiłkiem można sobie wyrobić podobny poziom w tej drugiej części, ale jednak naturalna skłonność to jest jedno lub drugie.
Tak, tak. Więc znajdziemy wśród ekstrawertyków yy, naprawdę wielkich myślicieli, yy, którzy stworzyli bardzo rozległe prace naukowe, gdzie trzeba było właśnie siedzieć w tym domu, włączyć sobie lampkę i napisać tysiąc pięćset stron.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yy, no i w drugą stronę tak samo. Ekstrawertycy też yy, częściej inicjują kontakt fizyczny, kontakt wzrokowy,
Mhm.
bo no, mają to dużo bardziej naturalne, znaczy jest to dla nich naturalniejsze, tak.
Tak, to jest coś, czego oni nawet się nauczyć nie, nie muszą, że, że trzeba patrzeć w oczy, że trzeba podawać dłoń, że no, też przytulają się chętniej.
Mhm. Chętniej, częściej, tak.
Wiadomo, to, to, że się ktoś przytula, nie znaczy, że jest ekstrawertykiem, a to, że ktoś się nie przytula, nie znaczy, że jest introwertykiem. Ale je, te granice jednak są przesunięte, że introwertyk ma więcej prywatności, tak, tak.
Mhm. Zdecydowanie widać różnicę, jakbyśmy zostawili tych i tych, że te granice są gdzie indziej.
Mhm. Też uśmiech, uśmiech to też jest coś, co ekstrawertyk dzieli naturalnie. Introwertyk może się cieszyć w środku, a ekstrawertyk to będzie często ten, który się śmieje na, na głos, ten, który się uśmiecha często. To nie znaczy, że jest szczęśliwszy ani milszy od tego introwertyka, tylko oni tak mają.
Mhm. Że yy, no z tego potem yy, są takie oczekiwania yy, społeczne dotyczące tego, że powinno się yy, z tego oczekiwania yy, uśmiechu potem wynikają pewne takie yy, niezrozumienia i problemy, yy, bo ekstrawertycy częściej oczekują od y, innych ludzi, że oni, jeżeli będą się cieszyć na przykład prezentem, to że oni okażą to w taki bardzo wylewny sposób, taki wyegzaltowany po prostu, że wow, super, będą machać rękę, że dana osoba będzie machać rękami, krzyczeć, czy, czy cieszyć się.
Mhm. Wylewny bardziej. Tak, tak, tak.
A tak,
To są przesady, oczywiście, ale roz, rozumiemy zasadę. Mhm.
tak, a ktoś naprawdę może dostać najlepszy prezent w swoim życiu
Tak. Mhm. Mhm. I powie dziękuję. <laughs> Tak, to nie znaczy, że się nie cieszy z niego i to nie znaczy, że trzeba go wypytywać przez następne trzy tygodnie, czy na pewno mu się podobał.
i powie dziękuję. <laughs> Tak. Czy na pewno się na pewno, tak, na pewno, na pewno, na pewno.
<laughs> Tak, podziękował, naprawdę mu się podobał. Mhm. To na przykład właśnie ekstrawertycy są, bar- są bardziej ekspresyjni w prawdziwym życiu, czyli w takich kon- kontaktach międzyludzkich, a introwertycy za to na przykład na papierze często lubią się wyrazić bardziej. Maile, czy książki, czy listy.
Mhm. Tak, jak y, ktoś ma koszulkę, na której jest napisane nie dzwoń do mnie, tylko pisz, to <laughs> raczej będzie introwertyk.
To tak.